Kochani, dzisiaj Wam pokażę, co dostałam na święta. Czyli co dostałam od Mikołaja w Wigilię. Najpierw zacznę od rzeczy, których nie pokażę. Rzecz, której nie pokażę, to ubrania, ponieważ ich nie chcę już wyjmować, bo są schowane w szafie, więc nie będę ich wyjmować. Ale dostałam bluzę z kapturem i były tam jeszcze królika. Dostałam taką bluzę z takimi srebrnymi takimi kwadracikami. Dostałam leginsy z paskiem. Były one też na odcinku z Zuzią, bo nagrywałam odcinek 24 godziny na dywanie, więc możecie moje leginsy zobaczyć. Dostałam też bluzę z nosorożca i jeszcze dostałam bluzę, ale nie pamiętam już jak to było. Ale to było fajne. Zacznijmy może od prezentu, który mi się najbardziej podobał. I były to LOL Surprise. Dostałam LOL 14 LOL. Są to LOL Oh My God. Bardzo ładne LOL. Bardzo mi się podobają. To jest taka LOL Oh My God i tak wyglądają. Są bardzo ładne. Opiszę je. To jest LOL, która ma granatowe włosy. Nie, znam ich imiona. To jest Downtown Bibi i Uptown Jerry, ale nie wiem, która to jest która. Mi się wydaje, że ta jest Downtown, a ta jest Uptown. <laughs> Tak mi się wydaje, jak to tak wygląda. No nie, zapomniałam, że komentarze są włączone, ale mam nadzieję, że się nie pomyliłam. Ma granatowe włosy, czerwone okulary, ma grzywkę, ma takie usta czarno-białe, ma makijaż czerwony, ma na poliku złamane serduszko, ma złote kolczyki, ma taką bluzę, ma pod spodem taką bluzkę, ma tutaj takie spodnie z paskiem i ma buty takie. Jest na stojaku, bo był do nich stojak. Był jeszcze w takim pudełku, ale nie będę już go wyjmować, ale tak wygląda ta laleczka. Ma jeszcze paznokcie, ale nie będę już ich pokazywać, bo chyba każdy wie, że lalki Oh My God mają paznokcie. Takie, no wiecie, pomalowane i długie. To jest taka druga laleczka. Ma ona różowe włosy i ma je takie fajnie ułożone. Ma okulary, takie perłowe, można powiedzieć. Ma taką koszulkę z kokardką i ma na to taką kurteczkę niebieską i do tego spódniczkę. Spódniczka jest pasująca do kurtki. Tutaj wygląda, jakby miała guziki i trochę mi wygląda na uczennicę, ale jest bardzo ładna.
No, na uczennicę, ale też wygląda, jakby szła na przykład na jakąś imprezę. Ma takie też rajstopy, ma buty, ma prawdziwe skarpety i ma nawet bransoletkę i ma taką malutką torebeczkę, bardzo jest ładna. I ma niebieski makijaż. I obie lalki mi się bardzo podobają. A teraz pokażę ich rodzinkę. Poczekajcie, policzę, czy ich jest wszystkich 12. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, osiem, dziewięć, dziesięć. Tak, jest ich 12, a tutaj są dwie lalki, więc 14. Pokażę najpierw rodzinkę, tak jak była najpierw granatowa, to najpierw rodzinka granatowej. Niech będzie tak. Oki. To jest granatowa. To jest siostrzyczka, która jest też bardzo podobna do swojej siostry. Wygląda tak, ma taką spódniczkę, ma taką bluzę, ma rajstopy i ma czerwone buciki. Jest bardzo ładna. I też ma takie same usta jak swoja siostra i makijaż. Tu jest brat, który ma takie włosy, takie, nie wiem jak je określić, ale fajne. Ma tutaj napisane 01 i ma złamane serce, jak jego siostra. Na poliku ma krótkie spodenki w kratkę i bluzkę w kratkę i takie białe buty, biało-czarne. Tu jest jeszcze brat, który ma napisane LOL na poliku i ma taką błyskawicę. Ma takie włosy, takie jakby warkocze, ale on nie ma warkoczy, tylko ma takie mega krótkie. Ma też kurtkę i spodnie i ma czarno-białe buty. Tu jest mała siostrzyczka. Ma ona takie moro majciuszki i czerwoną bluzkę. Mają też królika, który ma dwa kucyki jak oni. I ten króliczek jest bardzo słodki. I też bardzo piesek jest słodki, bo jest podobny do brata, bo ma takie same włosy i ma tutaj takie fajne oklapnięte uszka. Bardzo fajne. A teraz rodzinka różowych. To jest kotek, jak się nie mylę, ale ma taki ogon i ma takie uszy, więc to jest na pewno kot. Wygląda tak, ma taki makijaż, ma takie tutaj kropki, trochę mi przypominają piegi. Ma tutaj na górze taką białą kreseczkę i ma tutaj takie cały brzuszek biały. Ma tutaj nawet łapki. I jest taka ruda, można powiedzieć. Taka, trochę taka pomarańczowa.
Tutaj jest piesek i ona jest, ten kot jest bardzo podobny do swojej, o tej pani, czyli do młodszej siostrzyczki Uptown <clears throat> Girl. I bardzo jest też słodka ta dziewczynka. Ma ona takiego koka, trochę one wyglądają te koki, jakby był tort. I ma taką grzywkę też. Ma takie białe pasemko, jak jej siostra i jak zwierzak. Oni wszyscy tutaj mają białe pasemka, więc no. Ma makijaż jak siostra, oczy jak siostra. Już ma taką spódniczkę i taki, można powiedzieć, garnitur. I ma takie rajstopki, takie zakolanówki i ma takie buciki z pomponami. Tutaj jest piesek. Piesek wygląda tak, ma takie fajne te włoski. Ma tutaj spineczkę. Tu też ma spineczkę. I ma też białe pasemko, ma taki makijaż jak siostra. Ma tutaj też białą trochę twarz, bo tutaj po środku. Ma takie też jakby piegi. I też ma brzuszek cały biały. Tu jest pani, czyli ta podobna do pieska, bo oni są wszyscy do siebie podobni, ta rodzinka różowych i granatowych, bo muszą być podobni, skoro są rodzeństwem, to muszą. I tak wygląda ta dziewczynka. Ma ona taki sam makijaż jak siostra, takie same usta, ma takie majciuszki trochę jak ona. Ma taki sam wzór. Ma taki też garniturek. I ma takie buty też z pomponami czarno-białe. Bardzo ładne. Tu jest chłopiec, czyli ich brat, i ma też tutaj takie pasemko jak oni. Ma taką bluzkę, no, czarno z takimi wzorami i też ma takie spodnie z takimi wzorami i białe buty. On już nie ma makijażu, no bo nie jest dziewczyną. A tu jest mała siostrzyczka. Jest bardzo słodka. Ma też piegi. Obie te rodzinki mi się bardzo podobają. I gdybym miała wybrać, to nie wybrałabym ani tej, ani tej. Tylko bym wybrała obie rodzinki, bo obie mi się bardzo podobają. Dobrze, teraz pokażę mój kubek, który dostałam od Mikołaja. To jest Dam radę. Dasz radę. <laughs> Bardzo fajny i ma jednorożce, bo ja bardzo lubię jednorożce. No i tutaj ma, no oczywiście ten i można pić. Dostałam jeszcze słuchawki jednorożcowe, bardzo są fajne. Mają taki perłowy kabel, bardzo mi się podobają. I dostałam taką opaskę.
Fajna jest bardzo, bardzo mi się podoba. Bardzo, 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 bardzo! Można nawet sobie ją założyć na przykład na dwór, bo fajnie okrywa uszy. Bardzo mi się podoba. Bardzo fajna. <laughs> I to wszystko. Mówiłam jeszcze na początku o moich innych prezentach. Ale to wszystko. Jeśli Wam się podobały moje prezenty, no to dajcie łapki w górę. A jeśli nie, no to nie. <laughs> No ale na pewno wszystkim się spodobają moje prezenty, bo są bardzo fajne. Bo wszyscy na pewno dostali bardzo fajne prezenty pod choinkę. I teraz już jest po świętach, no to już wszyscy, no, było wesołych świąt. A teraz życzę Wam dobrego nowego roku 2020, bo już niedługo będzie Sylwester. Już nie będzie rok 2019, tylko 2020. A więc wszystkiego najlepszego z okazji nowego roku. Już niedługo on będzie. We wtorek albo w środę, nie pamiętam, ale <clears throat> no, ale będzie w Sylwester i no mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić. Zostawcie łapki w górę. Mam nadzieję, że moje prezenty są fajne, bo mi się bardzo podobają, zawsze o takich marzyłam. No, a więc pa!